Witam Ciebie, Pawle.
Witam Ciebie, Michale. Witamy wszystkich, którzy nas słuchają
I oglądają i
w horrorze historycznym
w kolejnym odcinku, gdzie jak obiecaliśmy, wracamy do Korei Południowej.
Południowej w kanale Wyjeżdżacze.
Tak jest, w kanale Wyjeżdżacze, to prawda.
Tak. Korei Południowej?
Korei Południowej, czyli tam, <laughs> gdzie policja czasami dochodzi do bardzo nieoczywistych wniosków, mimo że dowody i wszystko inne wskazywałoby zupełnie co innego niż to, co oni potem prezentują jako wyniki śledztwa.
No, już się nie mogę doczekać. Ciekawe, jak działa północna policja koreańska.
Nie chcę tego wiedzieć, nie.
Ale to jest też ciekawe, podrzucam Tobie do poszukania. Może coś znajdziesz z ukrytych faktów policji.
Ciężko jest w ogóle cokolwiek. No dobra, nieważne. Korea Południowa jest dzisiaj, Północna może kiedy indziej.
No dobra. Ale jednak będzie.
W Korei Południowej jest prowincja, która się nazywa Mungyang. Pewnie zabiłem tą nazwę strasznie, ale jest taka prowincja i w tej prowincji są też góry, które się Dunedok nazywają.
Mongana.
Tak mam tutaj napisane, ale nie wiem, jak to się czyta dokładnie, podejrzewam.
My nie wiemy, jak to się czyta, to jest Dunedok.
W tych górach, w tym kamieniołomie, tam w tych górach jest kamieniołom, 1 maja 2011 roku przyszli sobie pszczelarze do tego kamieniołomu. Już on był wtedy mocno zarośnięty i od dłuższego czasu nieużywany. Tu lokowany trochę z boku, od głównych tam ścieżek, gdzie ludzie sobie spacerują. Oni mieli zamiar postawić tam sobie ule w tym kamieniołomie, żeby sobie pszczółki tam mogły funkcjonować, no jak to pszczelarze.
W kamieniołomie ule.
A on już był zarośnięty, no to taki...
No ale w dalszym ciągu, no to takie miejsce. No dobra, nieważne.
I te trzy osoby to był ojciec z synem, tam ojciec 50 ileś lat, syn dwudziestokilkuletni i jeszcze taki 53-letni Ju Hyung-soo. Oni tam mieli umowę co do tych uli. No i wyobraź sobie, że jak oni do tego kamieniołomu zaszli, to ich oczom ukazały się trzy krzyże. Dwa takie nie za duże, a jeden no taki już rozmiarów krzyża, tak jak sobie wyobrażasz biblijny, ten krzyż, na którym Jezusa ukrzyżowano, no to taki stał po środku.
Taki duży?
Tak, no duży. Na tym krzyżu w 2011.
A czekaj, w którym to się działo roku?
Niemniej jednak
Wtedy? No po 1-1.
Nie wiem, czy się nie doszukujesz za bardzo, no ale kto wie. No.
No dobra, okej, no.
I na jednym z tych krzyży oni dostrzegli, że jest przymocowany manekin. Ale jak podeszli bliżej, <laughs> to się okazało, że to nie jest manekin, tylko to są zwłoki ludzkie. Tam dookoła nich już sobie muchy brzęczały. Ten człowiek wisiał na krzyżu już jakiś czas i ponad wszelką wątpliwość był już na pewno już nie żył. Był ubrany w samą bieliznę, to chyba białe majciochy takie, przywiązany bandażami za nadgarstki, za szyję i tu w okolicy torsu też przywiązany do krzyża, także on się na nim trzymał dosyć, jak to po angielsku to jest securely, a po polsku?
No, że był zabezpieczony, bezpiecznie się tam trzymał, bo tak...
Był mocno przymocowany do tego krzyża.
Ale nie były przebite ręce.
O, były. Ale oprócz tych przebitych rąk miał jeszcze przebite stopy, koronę cierniową albo na głowie, albo już leżało obok niego, niemniej jednak ślady po niej były, przebity bok, no wszystko powiedzmy w miarę wiernie odwzorowane na podstawie opisów Biblii, tak jak ukrzyżowano Jezusa Chrystusa. No i tych ojciec z synem, jak to zobaczyli, to wezwali policję natychmiast, tak jak się powinno robić, i wycofali się stamtąd, no bo to widok dosyć ponury, oni byli przerażeni. Natomiast ten 53-letni Ju Hyun-soo, on sobie tam w tym kamieniołomie jeszcze troszeczkę został, nawet zdjęć narobił <laughs> tych dwóch małych krzyży i tego jednego dużego. Jak na miejsce wreszcie dotarła policja, no to znaleźli obok tego krzyża porozrzucane różne przedmioty. Wśród tych przedmiotów była elektryczna wkrętarka z wiertłem, taka na baterię, nóż, kawałek liny,
Ale ostry nóż. Już to nie ten taki.
tak, tym razem ostry, ale nieduży.
Mhm.
Kawałek liny owinięty taśmą klejącą, taki, to jak bicz wyglądało. Z jakiegoś powodu zegar.
Czemu się śmiejesz?
No bo z jakiegoś powodu tam był zegar z budzikiem i...
No dobra, no ktoś to robił na czas.
<laughs> Ja nie śmieję, żeby nie było, nie śmieję się z tragedii ludzkiej.
Nie, my się nie śmiejemy.
Śmieję się z tego, że ktoś postanowił tam... No dobra, oprócz tego zegara z budzikiem były jeszcze dwa lusterka. Jedno lusterko było przymocowane do tego krzyża po prawej i obrócone w stronę dużego krzyża, który stał po środku. A drugie lusterko było u stóp tego dużego krzyża, też zwrócone tą stroną lusterkową w stronę zwłok na krzyżu. No to trochę może o tych zwłokach, które tam były, bo się...
No bo właśnie to mnie zastanowiło, bo to jest jakby klucz całości, no bo z jakimś cudem w nie tak dawno temu ktoś stracił swoje życie, bo ktoś inny pomyślał, że on może być Jezusem.
Trochę tak, trochę nie. Ta sytuacja, jak się niedługo dowiesz, jest mocno niejasna.
No bo ja nie wiem, więc dlatego tak.
No, okazało się, że ten człowiek, który tam jest na tym krzyżu powieszony, to jest 58-letni taksówkarz Kim Jung-bong, ale on mieszkał i pracował jako taksówkarz jakieś tam ponad 200 kilometrów od tego miejsca, gdzie jego znaleźli w ogóle. Więc jakby
Czyli on był jeszcze, jego ciało było w trakcie rozpadu na cząstki pierwsze, ale był jeszcze w miarę widoczny, że go jakoś zidentyfikowali.
tak, jego dokumenty i tak dalej, to potem wszystko znaleziono.
No kurczę.
I jak zaczęli tam grzebać w jego przeszłości, to się okazało, że on przeszedł sporą traumę, bo on z powodów zdrowotnych musiał mieć przeszczepioną wątrobę i dawcą tej wątroby był jego syn, ale ten jego syn po niedługim czasie zmarł na skutek powikłań. Więc on mocno straumatyzowany człowiek i według niektórych źródeł on z powodu tej traumy, którą przeszedł, zwrócił się w stronę takich internetowych sekt. To podobno, ja tego nie zgłębiałem, ale podobno Korea Południowa jest krajem, w którym pełno jest, ten fenomen jest mocno rozprzestrzeniony, tam jest cała masa różnych kultów, odłamów chrześcijaństwa głównie, jakichś takich sekt dziwnych i oni są bardzo aktywni online jakby. Po tym jak ten Kim Jung-bong wciągnął się w te religijne kulty, on się bardzo mocno i bardzo szybko zradykalizował, chociaż duża część tego, co on pisał, tych forów, gdzie on się udzielał, została z internetu usunięta, tego już nie ma. Jeszcze dało się to znaleźć, tam w 2016 można było sobie jakby się do tego dokopać, ale to też tłumaczenie z koreańskiego na angielski, a potem na polski, jeżeli potrzebujesz, to on to bardzo dużo detali się przeinacza albo się traci podczas tego procesu tłumaczenia. Ale jedno jest pewne <clears throat> i ustalone ponad wszelką wątpliwość, jakby ten Ju Hyun-soo, ten 53-latek, który chciał tam stawiać te ule na początku z tymi pszczelarzami, który został, żeby porobić zdjęcia, on, wyobraź sobie, był liderem jednego z takich kultów. I on bardzo prężnie działał online, miał tam sporą grupę ludzi i wśród tych ludzi był właśnie ten taksówkarz.
Dlatego zrobił zdjęcia.
Oni się znali. Może tak, może dlatego zrobił zdjęcia.
Kurczę, ale te zdjęcia były dostępne?
Myślę, może jakbyś pogrzebał, to by się jeszcze znalazł.
Ale były naprawdę opublikowane?
Tak, były opublikowane zdjęcia.
Nie!
Tak.
Opublikowane zdjęcia powieszonego gościa, taksówkarza na krzyżu, który jeszcze zrobił gościu, który był liderem takiej jednej z takich grup, no to jest ewenement. Nie dotarłeś do tych zdjęć.
Nie, ale też jakby nie kusiło mnie, żeby...
A zrobisz dla mnie taką wyjątek i dotrzesz?
No ale po co, chcesz oglądać zwłoki na krzyżu?
Nie, bo zaciekawiło mnie, wyobraziłem sobie to wszystko.
Nie no, to poczekaj, bo to jeszcze my nie jesteśmy nawet przy najciekawszej części.
Dobra, ale dla mnie może to.
Już tam śledztwo całe pominę, bo ono było mocno skomplikowane.
Oni tam się jakby starali dotrzeć do jego kolegów, innych taksówkarzy, z których ci wszyscy taksówkarze twierdzili, że z nim nic nie było nie tak. On ani za dużo nie rozmawiał. No normalny facet, on nie mówił nic o religii cały czas, tak jakbyś mógł sobie wyobrazić, osoba mocno zradykalizowana, zafiksowana na jednym punkcie, by mogła działać. Natomiast inne znowu źródła mówią, że on tylko o tym gadał, więc to tak. No i jakby policja potem, przeszukawszy tą scenę już dużo bardziej dokładnie, ale nie zrobili tego od razu. W międzyczasie spadł deszcz, tam jeszcze pozwolili się przecież temu 53-latkowi pokręcić po tej scenie, więc kto wie, co on tam zabrał stamtąd albo co tam zostawił. Dużo śladów się zatarło. Niemniej jednak przeszukanie porządne tego kamieniołomu, oni znaleźli jego samochód, namiot w ogóle, on tam żył w tym kamieniołomie jakiś czas. W tym samochodzie znaleźli jego notatnik, no i doszli do wniosku, że on to wszystko zrobił sam. On się sam wziął i ukrzyżował z jakiegoś powodu.
Ta policja jest rewelacyjna na południu, więc jak ktoś by chciał pojechać do Korei Południowej, to tam, nim oni dojdą, co się <laughs> dzieje, zajmuje długi okres czasu i zazwyczaj jest błędny.
Nie można mówić okres czasu. Można mówić albo okres...
No to dziwnie zabrzmiało. Odcinek czasu.
O, no proszę.
Jak ładnie.
Ale zobacz, oni nie znaleźli żadnych ran na ciele tego człowieka, tego ukrzyżowanego, które by świadczyły o tym, że on się bronił, albo że stoczył jakąś walkę, albo że ktoś go siłą na ten krzyż zawlókł. Wręcz przeciwnie, w tym jego notatniku tam było krok po kroku zapisane, jak on ma zamiar to wszystko zrobić, jak on ma zamiar to wszystko przeprowadzić. Oraz też okazało się, że oni przeprowadzili, jak to wizja lokalna to się nazywa? Gdzie powiedzmy, opierając się na notatkach na tych jego zapiskach, przeprowadzono jakby eksperyment, czy to jest w ogóle możliwe, i zrobili to dwa razy i okazało się, że jak najbardziej. Jeżeli jesteś dostatecznie mocno zdeterminowany, to możesz taką operację przeprowadzić samemu bez niczyjej pomocy.
No ale to zaraz, no przecież jak masz jedną rękę przywiązaną i przebitą, to jak sobie przebijesz drugą rękę i przywiążesz? No, fizyki tutaj brakuje.
No to już ci mówię.
No dobra.
<laughs> Okazało się, że najpierw napisał karteczkę i na tej karteczce napisał Jezus Chrystus, Król Żydowski, tylko to było chyba w ogóle po koreańsku zapisane i przykleił ją do tego największego krzyża. Tam już wtedy miał zbudowane trzy, dwa małe i ten jeden dla siebie.
Ale po co te małe? Aha, bo to wiem, no tak.
Jakby symbolika no, na Golgocie.
Symbolika tak, no.
Może nie znalazł chętnych, żeby...
No też tak pomyślałem.
Potem on przytwierdził lusterko do tego krzyża po prawej i przybił dwa gwoździe na ramionach dużego krzyża, takie duże gwoździe. One już były przybite tam na miejscu. Później używając tej liny owiniętej taśmą klejącą się sam ubiczował, tak jak według Biblii biczowano Jezusa. Założył sobie na głowę koronę cierniową i stojąc na takiej deseczce, ja sobie tego nie umiem wyobrazić, ale to jest jednoznacznie jakby w śledztwie wspomniane, stojąc na takiej deseczce za pomocą młotka i dużego gwoździa najpierw tak sobie skrzyżował stopy, żeby była jedna na drugiej, a potem je przybił do krzyża tego. A jeszcze zapomniałem wspomnieć, bo to musiało być zrobione wcześniej. On wziął bandaże elastyczne i takie pętle porobił na ramionach tego krzyża. To później będzie istotne. Jak już miał przybite stopy do jakby podnóżka tego krzyża, to obwiązał się w pasie bandażem elastycznym, żeby jakby jego tors był przymocowany. No więc jak tors jego już był przywiązany do krzyża, to on sobie zrobił jeszcze dodatkową jakby pętlę wokół swojej szyi, żeby jego jakby głowa była trzymana wysoko, żeby mu nie opadła. Używając tego lusterka, które było przytwierdzone do ramion jednego z tych krzyży po boku, nożem zrobił sobie dziurę w boku, tak jak Chrystusowi zrobili dziurę w boku włócznią Rzymianie. A potem wywiercił sobie w obu dłoniach dziury wiertłem i mając już dziurawe dłonie, brzmi paskudnie, mając już dziury w obydwu dłoniach, założył je na te gwoździe, które były wcześniej przybite.
No. A one były przybite z drugiej strony, jakby powiedzieć, że ostre były na zewnątrz.
Nie no, nie. Były przybite tak jak, tak normalnie były przybite.
Nie, bo one mają na końcu, taka końcówka jest.
No to dlatego miał dziury w dłoniach wywiercone jakby wkrętarką, żeby mógł sobie założyć tak jak wieszasz.
Żeby mógł spokojnie w te... I żeby one nie upadły. No, no, no.
A tam jeszcze istotne było te pętelki, które tam wisiały z bandaża, to najpierw tamtą rękę wsunął, a potem ją przytwierdził.
Ale... No właśnie. Ale cwaniak, wszystko wyobraziłem.
Umiesz to sobie wyobrazić? On to wszystko zapisał sobie w tym notatniku, krok po kroku. I tak już wisząc na tym krzyżu, przywiązany bandażami za szyję, za tors, obie ręce też wsparte bandażami i te gwoździe, podziwiał, najprawdopodobniej, bo tego nie wiemy, swoje odbicie w tym lusterku, które stało przy krzyżu i tak no w końcu się wykrwawił albo stracił przytomność i jak jego głowa opadła, to ten bandaż zawiązany wokół jego szyi odciął dopływ tlenu i on się po prostu udusił. Tylko no to ma wszystko ręce i nogi, powiedzmy w miarę logiczny ciąg. Już pomijam to, jak wielki ból to jest, jak zrobisz sobie dziurę w boku, jak wielki ból to jest, jak musisz sobie wywiercić w dłoni cokolwiek, ale też zastanawiam mnie, bo jeżeli już, no dobra, załóżmy, że on był fanatykiem religijnym i on był tak bardzo w swoich przekonaniach utwierdzony, że to on jest, powiedzmy, Jezusem i sobie zniósł to ten cały ból i to całe cierpienie siłą umysłu, to jeżeli wywiercisz sobie dziurę wiertarką w dłoni, to potem, żeby to zrobić w drugiej dłoni, musisz tą wiertarkę trzymać.
A to jest problem, a tu od razu powiem, że raz przeciąłem sobie tak prawie, no tak przejechało mi właśnie wiertarka, tak przez kawałek palca, tak prawie przez kość.
I powiem Ci, że to jedno spowodowało, że już czarno mi się zrobiło, choć nie miałem jakiś tam, wiesz, no tak, ta krew, ale był problem, żeby ten palec w ogóle ruszyć, bo on od razu już jest spuchł, więc jeżeli mówisz tutaj, wiesz, że tam przedziurawiona ręka i potem ma drugą wziąć, a to jednak, no to jeszcze 2011, to jednak te wiertarki jeszcze były.
No właśnie, do tego zmierzam. Były, tak, dosyć ciężkie, no a poza tym
Zastanawiające jest.
doznajesz jednak, no może nie katastroficznych obrażeń dłoni, ale tutaj są i ścięgna, i przecież kości, więc jest...
No chyba że on to dużo wcześniej sobie przywiercił te dwie dziury.
No jak dużo wcześniej przewiercił ty?
No przygotowując się do tego kilka miesięcy wcześniej zrobił jedną dziurę, potem zrobił drugą dziurę, już miał dziury na tych rękach.
No to nie. Jakby oględziny zwłok wskazują na to, że one zostały zrobione krótko przed śmiercią, a poza tym, jeżeli masz dziurawą dłoń, to potem nie możesz nią robić precyzyjnej roboty, jak na przykład zawiązanie pętli albo trzymanie noża, żeby zrobić sobie dziurę w boku. Rozumiesz, do czego zmierzam.
No to jest, no tak, no to jest, no, to chyba, że jakaś tam jak to tam, adrenalina, tak?
A poza tym, no dobra, no to zakładając nawet, że był napompowany adrenaliną, to moje kolejne pytanie jest takie, jak on to wszystko trzymał w rękach na tym krzyżu, bo jakby już mając przybite stopy do, powiedzmy tam do podstawy tego krzyża, no to musiał mieć w rękach nóż, musiał mieć w rękach tą wkrętarkę, musiał mieć te bandaże do przywiązania sobie torsu i do przywiązania sobie szyi, no to jest strasznie dużo rzeczy, że mu tam nic nie upadło <clears throat> albo
Tak. No i że on sobie jakoś dał radę, jest niezwykle dzielny człowiek.
był, albo bardzo mocno przekonany,
No i co jest to albo? Oświeć mnie.
no albo jest takie, że ktoś mu pomógł. No, ja nie mówię, że ktoś go siłą na ten krzyż zawlókł, ale jakby bardzo dużo poszlak wskazuje na to, że ten 53-latek, który go razem z tymi pszczelarzami znalazł, który był liderem tego kultu, mógł mieć wpływ jakiś na tego człowieka i go przekonać do tego, że no, to jest to, co on powinien zrobić. I może był tam obecny podczas tego wszystkiego, choćby po to, żeby mu podawać te kolejne narzędzia.
Ale zaraz, jeszcze wracając do samego początku, bo to już taka długa historia się zrobiła. Na początku to oni to znaleźli to miejsce, to ten może tam ten pszczelarz, ten starszy, to on powiedział, że tutaj powinien być ul.
Nie wiem, jak oni to wybrali, to miejsce.
No bo właśnie wiesz, wybranie miejsca to jest ciekawe i on musiał potem, jeżeli faktycznie był w tym brał udział, to musiał grać, że nic nie wie, co się dzieje.
No jeżeli...
A jeżeli został i robił zdjęcia, to duże prawdopodobieństwo dla mnie by było, nie patrząc, z całym szacunkiem dla Korei Południowej i policji, że coś tutaj jest bardziej, bo on też chciał, żeby pokazać, bo wiedziałby, że tamci by pobiegli po policję, więc no, zrobienie tego bez pokazania światu też by było trochę bez sensu, bo dzięki temu będzie pokazane, że on tak się nad sobą
No, jest w tym dużo logiki, co mówisz. Też mi się wydaje, że jeżeli on brał w tym udział, to tych ludzi tam przyprowadził celowo, niby pod pretekstem postawienia uli.
Gdy jeszcze wiedząc, że tamten jeszcze jakoś, wiesz, się rozkłada, ale jeszcze jest. Przecież nie przyszli, jakby były same kości, no by wszystko by upadło.
Tak.
No to wtedy by nie było w ogóle sensu tego robienia.
Może tak być, jak mówisz. Mi też się wydaje, że on chyba maczał w tym palce, ale on się bardzo łatwo wymiksował z tego. Chyba z tego co wiem, to mu nie postawiono żadnych zarzutów ani niczego takiego. Oficjalny werdykt jest taki, że no wziął się chłop sam i ukrzyżował. Także co ty o tym myślisz?
Co ja o tym myślę? No, powiem tak, podsumowując. Niektórzy ludzie są dziwni.
Mi się wydaje, że ktoś przeszedł bardzo poważne załamanie,
Czyścić. To jest właśnie powiązane z tym załamaniem, że takie...
a ludzie, którzy są w takim stanie, padają łatwą ofiarą różnych sekt i kultów, bo takie organizacje czasami żerują po prostu na osobach, które znalazły się w ciężkiej sytuacji, nie mają nikogo bliskiego, ale z drugiej strony nie mam ani żadnej pewności, ani żadnych dowodów na to, że tak się stało. Chciałbym to podsumować w jakiś może elokwentny, może jakiś mądry sposób, ale ciężko tu jest cokolwiek powiedzieć, bo no, strasznie dziwny to przypadek jest.
No to zostawmy ten przypadek do podsumowania u naszych odbiorców.
O, wiem co powiem, że południowo-koreańska policja jest albo bardzo skuteczna, albo bardzo mało skuteczna.
Tak. Tak, tam jest pomiędzy wyżej albo niżej. No dobra, okej. To co jeszcze powiesz?
Do widzenia. Wszystkim słuchaczom, oglądaczom, wyjeżdżaczom i tobie, Pawle, również do widzenia. Myślę, że na następny tydzień postaram się znaleźć może coś z jakiegoś innego krańca świata. Zresztą Azję na razie zostawmy w spokoju.
No bo tutaj te krzyże, tam ten
Ale
oczy. Oh.
ciekawe jest, że to właśnie gdzieś tam w Azji się obiło echem jakieś takie biblijne odtworzenie, bardzo makabryczne tej męki Jezusa, że to nigdzie jakoś w Europie, czy może w Ameryce Łacińskiej, takie kraje, które są bardziej powiedzmy stereotypowo związane z religią chrześcijańską, że to właśnie, właśnie tam. No ale dziwny jest ten świat.
Życie jest jak jest. Dziwne.
Tak jest. No dobra, to do widzenia.
Dobra, do widzenia. Tak jest. Hej.